Cześć, oto pierwsza wersja gry Asteroidy. Teraz, tak jak mówiłem, stwórz na bazie tej pierwszej części, którą utworzyłeś albo utworzyłaś, kopię tej gry, więc kliknij w plik, zapisz jako kopię i projekt za chwilę się stworzy. On na razie wygląda identycznie, tylko że zmieniła się nazwa, tutaj doszło copy, więc tutaj zmieniam to na Asteroidy 2, dzięki czemu mam w swoich tutaj rzeczach pierwszą część gry, która już działa, tak jak teraz widzisz. No i teraz będzie druga, bardziej rozbudowana. A rozbudujemy ją pierwsze co to o życia. Czyli przy każdym uderzeniu w asteroidę będziemy tracić jedno życie. Więc żeby gdzieś w programie komputerowym zapisywać cokolwiek, żeby on nam pamiętał cokolwiek, to musimy stworzyć zmienną. Zmienna ma to do siebie, że może mieć w jednym czasie tylko jedną wartość. Wyobraź sobie, że to jest takie małe pudełeczko, jak nie wiem, pudełeczko po zapałkach i ono jest tak małe, że tam możesz tylko wkładać jedną rzecz. Jeżeli chcesz włożyć inną rzecz do niego, do tego pudełeczka, to tą pierwszą rzecz musisz wyciągnąć i włożyć rzecz inną. Czyli zmienna to jest tak jak pudełeczko, takie bardzo małe, w którym mieści się tylko jedna rzecz. Nie może zmienna mieć dwóch wartości naraz. Jeżeli zapisujemy do tej zmiennej inną wartość, to tamta poprzednia jest usuwana. Więc stworzymy teraz zmienną, która będzie się nazywała powiedzmy statki, czyli nasze statki kosmiczne albo rakiety. Rakieta, no dobra, rakieta niech się nazywa. Jak duszek się nazywa rakieta, to może niech to się też tak nazywa. Klikam tutaj w zmienne, następnie utwórz zmienną i nazwę tutaj rakieta. OK. To jest dla wszystkich duszków zmienna rakieta, która będzie nam trzymać, ile tych rakiet mamy jeszcze, czyli ile mamy żyć w grze. Więc pierwsze co, to zobacz, że jak stworzyliśmy tą zmienną, to tu się pojawiły też opcje, znaczy one tu były, bo zawsze jest domyślnie taka zmienna, która nazywa się moja zmienna. Mogę ją usunąć, tu prawy przycisk myszki, usuń tą zmienną i mam tylko tą jedną swoją. I mam tutaj ustaw rakieta na i tu jest wartość jakaś, 0. Zmień rakieta o i tu mam 1 i pokaż zmienną, ukryj zmienną. Te dwie wartości służą do tego, że to, co tutaj widać, może być wyświetlone na ekranie, a może nie być wyświetlone na ekranie, zależy, czy potrzebne nam jest to, czy nie. No bo czasem jest coś potrzebne, jakaś zmienna, na przykład taka ilość żyć, fajnie, żebyśmy w czasie gry widzieli, ile ich jest, ale jakąś prędkość tej asteroidy, no nie musi być wyświetlana na ekranie, bo to nie jest ważne dla gracza.
Więc tym możemy ukrywać i pokazywać tę właśnie tutaj zmienną. Te następne natomiast ustawia na jakąś wartość konkretną, czyli wpisujemy tu konkretną wartość jakąś. Czyli jeżeli chciałbym, żeby miał 5 statków kosmicznych, na początku 5 rakiet, no to ustawiam tą zmienną rakieta na 5 i wrzucam sobie gdzie to? Tutaj na sam początek po zielonej fladze ustawiam sobie zmienne parametry wszystkie, więc niech jak nacisnę zieloną flagę, to niech mam 5 żyć. Jeżeli tu bym to zmienił na 7, no to będę miał 7 żyć na początku, jeżeli 3, no to będą 3 życia na początku, to już sobie ustawiamy według tego, no jak uważacie. Ok, i teraz druga opcja, zmień, no to ona zmienia o, czyli ma teraz moja rakieta wartość 5. Jeżeli się zmieni ją o 1, no to będzie miała wartość 6. Jeżeli zmienię ją tutaj o minus 1, no to jak było 5, no to ta rakieta będzie miała, no zobacz, kliknę w to, no to ona się zmienia. Ona się dwa razy zmienia, bo tak jakoś się klika, nie wiem dlaczego. W każdym razie w programie będzie się zmieniała o 1, więc tutaj zmienia nam wartość tą, która była, na jakąś inną, nie odnosząc się do niej, czyli nie ustawia konkretnej jakiejś, która była, czyli 5, 4, 3, tylko zmienia tą wartość. Możemy dodawać, odejmować, moglibyśmy zrobić, że punktów na przykład za złapanie jakiegoś przedmiotu mamy 10 i wtedy zmieniamy o 10, czyli było 50, zmieniamy o 10, mamy 60, tak? Więc to tak działa. No i teraz my musimy sobie stworzyć coś takiego, że jak nasza rakieta uderzy w asteroidę, no to zmienimy sobie tę ilość rakiet o minus 1, żeby się odjęło. I gdzie musimy to dodać? No tutaj, gdzie wykrywamy, że nasza rakieta dotyka tego koloru. Czyli jeżeli, czyli czytaj to zawsze tak, jeżeli masz rakietę swoją tutaj zaznaczoną z tego duszka, no to jeżeli ten duszek rakieta dotyka koloru brązowego, to mamy, żeby on zrobił tego fikołka, no i niech się też życie odejmie o 1. Teraz zobaczymy, co się stanie, bo być może tutaj się stanie tak, że te życia nam znikną tak bardzo szybko. Nie, działa to dobrze, czyli zobacz, uderza 4, 3, 2. Za każdym uderzeniem znikają nam życia.
Oczywiście nie zaprogramowaliśmy nigdzie, że jak będziemy mieli 0 żyć, no to że coś ma się wydarzyć, więc możemy mieć minus 1 życie, tak, statek 5, minus 6 i tak dalej. Za każdym razem jak naciśniemy zieloną flagę, to znowu życia tutaj za sprawą tego bloczku nam się przywrócą na dodatnią wartość, więc zawsze mamy znowu 5, ale i możemy mieć ujemną wartość tych punktów, więc musimy o to zadbać, żeby gra się kończyła. Więc co musimy zrobić? Jeżeli program ma coś nad czymś pomyśleć, że tak powiem, no to musimy skorzystać z warunku. On musi coś sprawdzić sobie, czy ile mamy tych punktów i wtedy coś tam zrobić. Więc muszę skorzystać na pewno z warunku. Jeżeli mam zmienną rakieta, więc mogę zrobić, że jeżeli zmienna rakieta, więc wrzucam sobie zmienną ze zmiennych, jeżeli zmienna rakieta równa się 0 i to wrzucam do środka, to co ma się dziać? To mogę zatrzymać tę grę. Czyli tutaj jest coś takiego jak, gdzieś tu to jest, w kontroli, jak zatrzymaj wszystko. Czyli jeżeli ta zmienna rakieta będzie równała się 0, to zatrzymaj wszystko i to wrzucam tutaj też do pętli zawsze. No i zobaczymy, czy to zadziała. Teraz powodować, tu stracić te 5 żyć. O, i koniec. Gra się zatrzymała. Na razie taka wersja, najprostsza, ale działa, czyli przy ilości zerowej rakiet gra się zatrzymuje. Moglibyśmy zrobić też, i to zrobimy, że jeżeli jest 0 tych rakiet, no to z wyglądu wybieram opcję ukryj. Czyli moja rakieta zniknie po prostu, ale też trzeba zawsze pamiętać, zobacz, to będzie problem w tej grze, że zrobimy sobie, że ona zniknie i ona zniknęła faktycznie, nie ma tej rakiety, została zniszczona, nie mam ich więcej, ale jak uruchomię grę od początku, no to co? To nie widać mojej rakiety, ona lata, ale ja jej nie widzę. Dlaczego? No bo tutaj skorzystaliśmy z opcji ukryj, czyli gdzieś ją ukryliśmy, ale nigdzie jej nie pokazujemy na nowo. Więc jak już ustawiam życia znowu na 5 od początku, no to też dodam tutaj, żeby ta rakieta się również pojawiała za każdym razem, jak jest od początku zaczynamy grę. No i działa. Już mam tutaj od początku, jeżeli stracę życia, no to to gra zacznie się od początku. Naciskam i leci. Jeszcze jak widzisz, tutaj nigdzie się nie resetuje, skąd lecą te rakiety przy naciśnięciu zielonej flagi i rakieta zaczyna się grać z tamtego miejsca, gdzie się skończyła. To też można by było poprawić. Jeżeli chcesz to poprawić, to tutaj z opcji ruch idź do X, Y, albo to zrobimy też. Też od razu po naciśnięciu zielonej flagi będę ustawiał moją rakietę gdzie? Tu ją mogę ustawić na przykład, że zawsze zaczynam grę stąd. No i teraz zobacz, że te wartości się zmieniają. Jeżeli tu sobie przesuwam, no to to się tu zmienia. Ja tutaj ustawię, żeby ona stąd zawsze zaczynała grę. I dodaję tutaj to na początek. Tylko oś X, tam oś poziomą, ustawię zerowy punkt, to jest na środku planszy, więc ustawię sobie na 0. I teraz za każdym razem, jak zaczynam grę, zobacz, że tu jestem, naciskam i zawsze ta rakieta zaczyna z tego samego miejsca, gdzie bym nie był, ustawia się tutaj, więc to można też zrobić. Też może zrobić tutaj sobie to idź na początku przy każdej asteroidzie i ustawić wartość jej na jaką? Pomyśl, pomogę Ci tutaj tym spojrzeniem na to jeszcze. Rzuć okiem, jaką wartość asteroidy w osi Y powinieneś albo powinnaś wybrać, żeby zaczynało zawsze asteroida na samej początku gry od góry. Ja tego nie będę teraz tutaj modyfikował, zostawiam to Tobie. Jeśli chcesz, to dokonaj takiej modyfikacji. I to wszystko, co dodaliśmy do drugiej części gry, czyli dla przypomnienia nauczyłeś się albo nauczyłaś się tworzyć zmienne oraz operować na zmiennych, czyli nadawać im jakieś wartości, a także modyfikować te zmienne poprzez tutaj zmień zmienną. Też nauczyłeś się, jak sprawdzać zmienne i na nich, na podstawie tych zmiennych dokonywać zmian w programie, czyli wykorzystałeś tutaj warunki, czyli wykrycie tego, że mamy już 0 rakiet i grę trzeba zatrzymać. W kolejnej części zmodyfikujemy grę o to, że dodamy planszę końcową gry, czyli zamiast zatrzymania gry, to ta gra wyświetli nam komunikat koniec gry. Stworzymy także planszę tytułową gry i wykorzystamy do tego komunikaty, czyli poznasz, czym są komunikaty, jak je stosować i co one nam dają. A dają nam bardzo dużo przy pisaniu gier w Scratchu. No i zachęcam do obejrzenia części trzeciej. I to wszystko. Cześć!